Halo?
Najpierw ty pokaż do swoich widzów, ja potem do swoich.
Siemanko widzowie, na moim kanale jest ze mną Marcinator.
Siemano.
Dzisiaj testujemy nowości, kamerzysta, możesz podejść bliżej tutaj.
Albo nie, poczekaj od nowa. Ja
I mamy tu nowości, które są przedstawione od Triplexa. No.
z serii takiej graffiti, takiej street.
Taki street, tutaj jest ze mną Marcinator, może wam coś powiedzieć. No, znaczy powiedzieć, pokrótce tak.
Możemy powiedzieć, że Smile Night i Smile Day to jest z tej kostki. I Street Life też jest.
Tak.
I to są jeszcze trzy dodatkowe kostki. Ale Jarku, jesteśmy u Ciebie na kanale, więc może ty coś opowiedz o nich.
Ta pierwsza kostka to jest TXB 739, 36 strzałów, kaliber 20, a kategoria F2, 237 gram neku na taką wrzutenkę. Fajnie się ona prezentuje, tu kamerzysta możesz pokazać. Okej.
Wow.
Kolejna nowość, jest to troszeczkę większa, to jest Graphite Vibes?
Graffiti Vibes.
Tak. Tutaj możesz pokazać parametry. I tu możemy pokazać tutaj ujęcie, ile maneku. Oczywiście te nowości będą prawdopodobnie dostępne na Fajerwerki Shop. Oczywiście z kodem pyrogang macie zniżkę, gdzie serdecznie zapraszam. To jest ta...
Tam mnie bardzo ciekawi, najbardziej.
Też mnie tak właśnie ciekawi.
Fire Art.
Ona jest ogólnie taka, jakby powiedzieć, kątowa, tą stroną do widzów. Fire Art bardzo duża.
100 strzałów.
Tak, 100 strzału. I tutaj mój kamerzysta wam pokaże nek i wszystko. Kategoria F3.
Kamerzysta, operator.
Trochę niżej.
Trochę niżej.
Aha, to
Dziękuję ślicznie, także widzimy się na polu strzelania. Także do zobaczenia.
I co? No i też napiszę w komentarzu jakąś, która wam się najlepiej spodobała i no.
No i potem jak będę odpalać po kolei, to będzie kolega krzyczeć, co odpala. I potem po prostu sami zdecydujecie, która wam się podoba.
Napiszcie, które jest najbardziej skibidi.
Skibidi. Do zobaczenia.
Skibidi Toilet. Urban Splash.
Graphite Vibe. Wow. Fire Art.